Odpoczynek to nie kaprys, to niezbędny element zdrowego życia. Jak się czujesz, kiedy słyszysz to zdanie? Dziś o trzech najczęstszych przekonaniach, które stają na naszej drodze przed regeneracją i odpoczynkiem. Jeśli nie odpoczywamy częściej niż tylko w weekend albo na urlopie, to prawdopodobnie dlatego, że mamy niewspierające przekonania dotyczące odpoczywania. Jeśli czujesz, że tak właśnie jest w Twoim przypadku, to ten odcinek jest absolutnie dla Ciebie. Dziś rozłożymy na czynniki pierwsze trzy z takich przekonań, które najczęściej słyszę, kiedy pracuję na sali szkoleniowej lub coachingowo, mentoringowo ze swoimi klientami. A te zdania to właśnie, po pierwsze, odpoczynek jest tylko dla słabych, albo żeby nie powiedzieć, jest takie powiedzenie, odpocznę po śmierci, albo że odpocznę, jak już nie będę żyć. I to tak naprawdę można powiedzieć w pewnym sensie taki mem myślowy, który wyszedł z korporacji, takie mam poczucie. To w pewnym sensie taki symbol dzisiejszych czasów, w których nagradzani jesteśmy za produktywność, za efektywność, za to, ile zrobimy, jak szybko zrobimy, a to oznacza naszą wartość. I mówiąc krótko, żyjemy w czasach, w których, jak pokazują nam badania, robimy coraz, coraz więcej, a jesteśmy coraz mniej produktywni i efektywni, mimo że robimy więcej. Dlaczego? Dlatego, że przekonaliśmy sami siebie, że odpoczynek przeszkadza nam w tym, żeby robić więcej efektywnie i produktywnie. I w takim błędnym kole istniejemy i funkcjonujemy i koegzystujemy, bo kiedy pracujemy od poniedziałku do piątku po te minimum, umówmy się, 8, a czasem 10-12 godzin, nie dając sobie ani chwili wytchnienia, to kiedy przychodzi weekend, to doprowadzamy się do stanu, w którym nie jesteśmy w stanie wstać z łóżka, zaczyna nas wszystko boleć, napięcie w naszym ciele i w umyśle puszcza, w związku z tym łamią nas lędźwia, boli nas głowa i generalnie czujemy się troszkę jakby jak na kacu. W pewnym sensie jest to taki efekt kac uboczny od pracy. W związku z tym ten weekend tak naprawdę często poświęcamy na to, żeby wyleczyć skutki uboczne 5 dni pracy, zamiast rzeczywiście realnie odpoczywać. I w poniedziałek wchodzimy w takim poczuciu, że o Jezus, nawet nie zdążyłem za bardzo odpocząć, a już wracam z powrotem do pracy. Jak temu zapobiec? No właśnie zapobiec temu odpowiednią higieną odpoczynku, ale do tego wrócę później. Drugie z przekonań niewspierających, które pojawia się bardzo często w temacie regeneracji, to ja nie mam czasu na odpoczynek, czyli wracając i spójnie łącząc to z punktem pierwszym, nie mam czasu, jestem zajęty, robię tak dużo, właśnie jestem w kółko w jakichś tam zadaniach, co też umówmy się z perspektywy budowania swojego statusu bardzo często dobrze na nas działa, bo kiedy spotykamy swojego znajomego gdzieś, nie wiem, przy alejce z pieczywem w sklepie i pytamy go, cześć Mariusz, co u ciebie, to dobrze i tak Wiecie, modnie brzmi, kiedy on mówi: Jezus, ale jestem styrany, tyle jest roboty. Co oznacza w dużym skrócie, jestem zajętym człowiekiem sukcesu. I tym samym w takiej narracji ciężko jest przy tej alejce z pieczywem powiedzieć Mariuszowi, że w sumie fajnie wypoczęty jestem, w ogóle zrelaksowany. To tak by brzmiało trochę w dużym skrócie, jakby oznaczało, że niewiele robimy i w podświadomym schemacie, słysząc coś takiego, pomyślelibyśmy sobie, Mariusz pewnie się nieźle obija, albo może, nie wiem, aktualnie jest w jakiejś przerwie pomiędzy pracą a pracą, albo jego praca jest niespecjalnie wnosząca czy produktywna, no bo przecież właśnie, jak można być tak wypoczętym, będąc człowiekiem sukcesu? W związku z tym te dwa główne przekonania w pewnym sensie łączą się ze sobą z takimi naszymi kulturowymi przekonaniami dotyczącymi tego, czym jest sukces i co stanowi o naszej wartości, a tym samym co powoduje, że myślimy, że na ten wypoczynek czasu nie mamy. Ale to przekonanie również wynika jeszcze z jednej rzeczy, a mianowicie z tego, że w naszej głowie w pewnym sensie, a to już troszkę z kultury bardziej pokolenia i dwóch pokoleń wstecz, urlop to, czy wypoczynek to urlop, wypoczynek to weekend, wypoczynek to wyjazd gdzieś ze znajomymi, no a w ciągu tygodnia na coś takiego jak wypoczynek nie ma przestrzeni, no bo co to tak naprawdę znaczy odpoczywać w ciągu tygodnia? No właśnie, no i teraz ta zmiana przekonania o tym, jak w ogóle może wyglądać regeneracja i czego potrzebuje nasze ciało, nasza psychika do tego, żeby wypoczywać, jest bardzo ważnym elementem zmiany przekonań dotyczących odpoczynku. No i właśnie płynnie przechodzimy do trzeciego przekonania, czyli nie wiem, jak odpoczywać. Mówiąc krótko, no nawet jak ten weekend przychodzi wolny, to co ja mogę zrobić dla siebie, żeby zadbać o siebie najlepiej? Czy wypoczynkiem jest leżenie 10 godzin w łóżku z popcornem na pościeli i oglądaniem Netflixa? Może być. I jak pokazuje międzynarodowa ankieta przeprowadzona na 18 tysiącach osób ze 135 krajów, bardzo dużo osób w różnych miejscach na świecie deklaruje, że właśnie tak odpoczywa. Ale jak się okazuje również, nie wszystko, co oglądamy, wpływa na to, że relaksujemy się i odpoczywamy. W związku z tym tak naprawdę w sposób, w jaki wypoczywamy, jest bardzo indywidualny i wcale, uwaga, nie musi oznaczać dużych bloków czasu. Wypoczynek, bardzo sprawczy wypoczynek może trwać nawet 10-15 minut. Jeśli ciekawi Cię to, w jaki sposób wypoczywać efektywnie i sprawczo, tak by móc potem wrócić do swoich zadań zawodowych, domowych, rodzinnych w pełnej energii, to zapraszam Cię bardzo serdecznie już teraz do wyzwania, które ruszy 20 października i będzie trwało 6 dni.
W trakcie tego wyzwania będziemy rozpracowywać nie tylko wyniki ankiety, międzynarodowej ankiety, o której przed chwilą Ci wspomniałam, i będziemy rozbrajać 10 najczęściej deklarowanych sposobów na wypoczynek w różnych częściach świata, które, uwaga, większość z nich jest absolutnie bezkosztowa, ale też będziemy rozbrajać Twoje niewspierające przekonania dotyczące odpoczywania i tworzyć nowe, wspierające przekonania, ale również rozkładać Twój dzień na czynniki pierwsze tak, byś mógł w pewnym sensie planować odpoczynek, zanim zaczniesz planować swoje obowiązki. Te wszystkie rzeczy będziemy wspólnie razem w grupie omawiać i będziemy nad nimi pracować przez 6 kolejnych dni w bezpłatnym wyzwaniu, które nazywa się Odważ się odpoczywać. Link do zapisu do tego wyzwania znajdziesz poniżej i możesz zapisać się już do niego i do tego Cię zachęcam już teraz. A ruszamy, startujemy 20 października. Do zobaczenia w następnym odcinku.